I S O A dwa Ace to wysokiej jakości kamera sportowa, która została zaprojektowana z myślą o miłośnikach sportów ekstremalnych. Kamera I S O A dwa Ace to produkt przeznaczony do użycia w miejscach, w których poziom adrenaliny wzrasta, a użycie zwykłego aparatu bądź kamery nie jest możliwe lub komfortowe dla użytkownika. Kamera A dwa Ace składa się z solidnego i mocnego korpusu oraz odpornej na uszkodzenia obudowy. Zwarta i solidna konstrukcja umożliwia pracę pod wodą nawet do głębokości pięćdziesięciu metrów oraz chroni kamerę przed uszkodzeniem podczas najbardziej ekstremalnych form aktywności. Kamera wyczynowa A dwa Ace umożliwia kręcenie filmów w najwyższej jakości Full H D, a jednocześnie przetwarza dużą ilość klatek na sekundę. Dzięki temu mogą Państwo tworzyć filmy z wykorzystaniem efektu zwolnionego tempa przy zachowaniu płynności ruchów. Poza spowolnieniem nakręcony materiał można również wielokrotnie przyspieszać, korzystając z funkcji nagrywania filmu w trybie poklatkowym. Dzięki kamerze A dwa Ace można wykonywać również zdjęcia seryjne. Tryb sekwencji seryjnych zdjęć wykona siedem zdjęć na sekundę przy jednym naciśnięciu spustu, a szeroki obiektyw o kącie widzenia sto czterdzieści stopni da Ci gwarancję uchwycenia w kadrze wszystkiego, co zechcesz. Prezentowana przez nas kamera jest najmniejszą i najlżejszą kamerą wyczynową obecnie na rynku. Oprócz wymiarów liczy się także wnętrze. Kamera A dwa Ace dzięki zastosowaniu najwyższej jakości soczewek dostarcza nadzwyczajnej jakości bardzo żywych oraz ciepłych kolorów. Kamera I S O A dwa Ace wyposażona jest w specjalny tryb wodny. Dzięki temu rozwiązaniu zdjęcia wykonywane przez Ciebie również na znacznej głębokości pod wodą charakteryzują się bardzo żywą barwą. Pomimo swojego super kompaktowego rozmiaru, kamera I S O A dwa została wyposażona w przejrzysty wyświetlacz L C D oraz w wyjście A V, dzięki któremu można podłączyć ją bezpośrednio do telewizora i po zakończonych ekstremalnych przygodach podziwiać swój materiał na dużym ekranie. Zachęcamy również do zapoznania się z naszą ofertą dodatkowych akcesoriów do kamery I S O A dwa Ace, takich jak wysokiej klasy uchwyt samochodowy do kamery czy szelki na klatkę piersiową, umożliwiające nagrywanie kamerą I S O A dwa Ace bez potrzeby używania rąk.